Młode osoby, które są zainteresowane rozwojem osobistym oraz kreowaniem własnej ścieżki kariery zawodowej, nie powinny przeoczyć targów Praca, Kariera, Rozwój. Ich szósta edycja odbędzie się już w poniedziałek, 5 marca w Targach Kielce. Przedsięwzięcie adresowane nie tylko do absolwentów wyższych uczelni jest szansą na skonfrontowanie wzajemnych oczekiwań oraz wymagań zarówno pracodawców, jak i poszukujących pracy. Dla tych ostatnich to okazja do zapoznania się z procesem rekrutacji i zdobycia doświadczenia w tym zakresie. Na dziś udział w targach zgłosiło niemal 100 pracodawców.
Oferty pracy pojawią się takie godne absolwentów, czyli dla osób z wyższym wykształceniem, więc nie ma obawy, wszyscy studenci, również nie tylko absolwenci, ale chciałbym zachęcić wszystkich studentów, również tych niższych lat, do tego, żeby się spotkać z firmami, bo każdy stanie przed tym problemem, jak znaleźć pracę po studiach.
Targi Praca, Kariera, Rozwój są okazją dla stawiających pierwsze kroki na rynku zawodowym, aby w jednym miejscu zapoznać się z licznymi ofertami pracy, staży, praktyk czy szkoleń, a także możliwość kontaktu z wieloma pracodawcami z różnych branż. Program imprezy nie ogranicza się tylko do części wystawienniczej, towarzyszą mu inne wydarzenia.
W tym roku pierwsze takie forum studenckie na temat, jak dobrze studiować, żeby znaleźć potem łatwiej pracę. Tutaj jakby gościem, moderatorem dyskusji będzie pan profesor Krzysztof Rybiński, który często ostatnio gości w mediach, więc jest, myślę, postacią znaną i studentom. Drugim wydarzeniem są warsztaty. Warsztaty na temat samorozwoju, czyli jak przygotować się do aktywnego szukania pracy, ale już w trakcie studiów, a nie dopiero po skończeniu.
Organizatorami tegorocznej edycji Targów Praca, Kariera, Rozwój są Komitet Lokalny AIESEC Kielce, Targi Kielce, Akademickie Biuro Karier Uniwersytetu Jana Kochanowskiego, Biuro Innowacji Urzędu Marszałkowskiego oraz Stowarzyszenie ProRef. Partnerzy projektu to m.in. Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej, Wojewoda Świętokrzyski, Marszałek Województwa oraz Prezydent Kielc. Jednym z patronów medialnych jest internetowa Telewizja Kielce.